Chociaż. Jak to mi przebiegł ktoś?
O.
Nie wiem. O! Co jest?
Nie! Jak tutaj kto?
Foxy! Foxy! Foxy!
Jak coś, to ja nie patrzę na razie już na tego.
Foxy! Tu jest! Jak on tu jest, to mam mu nie zamykać?
Coś tu zrobił.
Manko, z tej strony Wojplu i dzisiaj zagramy sobie w FNaF Co-op na Robloxie z Milerem.
Ja też tutaj nagrywam, to możemy w sumie już zacząć.
No, następna właśnie część. No jeśli film wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę.
Potwierdź. No tak.
No.
FNAF. I piąta.
Aha!
Ja cię.
No i już mieliśmy tu parę w ogóle prób i nawet ten ogarnęliśmy, że w tym sklepie można kupować różne rzeczy.
Oh. No.
I ja kupiłem tam... Ja tam kupiłem takie coś, żeby...
No.
I nawet to ulepszyłem na drugi poziom, żeby nam się mniej bateria marnowała, bo to jest bardzo trudne teraz. A ile ja mam?
No tak.
Właśnie zobaczę, czy nie mogę teraz czegoś kupić. trzysta.
A o co chodzi z tym oglądaj? Zobacz aktualną godzinę podczas swojej pracy, co pomaga ci planować strategiczną...
Nie, to się nie opłaca, no to będziesz mógł sobie sprawdzać godzinę chyba na zegarku. To przecież i tak to widzisz tam na tym, to, to jest chyba trochę bez sensu. Nie wiem, czy nie kupić tego policjanta, ale nie chcę, żeby później się też zepsuło, że...
A co muszę?
Nie wiem, będę miał coś innego do robienia czy coś. Więc chyba tego nie kupuję.
No.
Aha, i to właśnie kupiłem, jak widzicie. No i nie mogę tego na razie ulepszyć, no to... Ten, ja jeszcze nie przyszłem!
Nie, okej, no to... No to co zdążysz?
No nie wiem.
W którą stronę ty idziesz? Gdzie ty jesteś?
No idę, a kto idzie gdzie? Ja mam iść do Foxy'ego.
Tak, do Foxy'ego ja idę do Chiki i do Freddy'ego.
Dobra.
Ty gdzie jesteś?
No jestem dopiero teraz.
Tak trzeba patrzeć na Freddy'ego!
Foxy już się ten... No tak, trzeba.
Ej, nie patrz ciągle na kamery, jak coś.
A ty mnie słyszysz tak jakby cały czas jakiś szum u mnie? Może?
Nie. Chica.
Bonnie? Normalnie mnie...
Chica tu idzie.
A normalnie mnie słyszysz?
Tak.
A to dobrze, bo mi tam pisze, że niby jakby cały czas coś gadał. Tak jakby. Cały czas jest to zielone.
Chica jest.
Nieważne.
Czyż... Gdzie Chica jest?
Bonnie?
Nie ma jej tutaj. No gdzie ona jest niby? Bo ja się boję, serio. Tu jest, okej.
Nie używajmy tyle tych kamer też. M- Właśnie, musisz patrzeć na Frediego!
Okej. Ja wiem, on jest w toalecie, dlatego na niego patrzę.
Właśnie ogarnęliśmy tego Frediego, że trzeba na niego patrzeć, to on się wtedy aż tak nie będzie ruszał.
Co jest?
Chica tam biegnie gdzieś, widziałem.
No, a tam do kuchni sobie poszła.
Co to jest?
Biegnie? Nie.
Dobra. Co to?
Myślałam, że biegnie.
Myślałem, że Foxy.
Ale to Chica w kuchni zamiata.
No.
Jak tam Foxy?
Nie wiem, no tak, no pomału się ten. Ale Bonnie tu ciągle stoi i nic nie robi, więc to dobrze.
Jo! Chica tu szła.
A jak coś, to Bonnie u mnie ciągle... Okej, nieważne. Jesteś tu dalej? Jest. No proszę cię. Idź sobie. Poszedł, ale tu. Tak, wiedziałem.
Tutaj jest. I tak samo.
Wiedziałem, że on tu... Poszedł już? Nie wydaje mi się coś. No dobra, poszedł jednak.
U mnie poszło chyba. Mam nadzieję. Tak, ale jest blisko.
Nie ma go tu. On tu jest. Nie?
sześćdziesiąt procent!
Idzie. No wiedziałem!
Przecież my zaraz jest druga, mamy pięćdziesiąt siedem procent.
U mnie aż tak często on nie jest, ale... U ciebie tam często jest ta Chica.
Patrzę, patrzę.
Czekaj, poszedł tu. Co się dzieje?
O, ej, to jest koniec. Ja, Chica.
Okej. Jest dobrze. U mnie jest wszystko pod kontrolą i to nawet bardzo.
O mnie też.
U mnie się nic takiego nie dzieje, tylko te procenty. Jakby teraz była trzecia, to byśmy mieli idealnie połowę, co nie? Więc by było wtedy fajnie, ale nie wiem, czy to się uda.
No. Okej, Chica tutaj poszła. To jest Chica.
No.
A Freddy.
Może być ciężko, bo widzisz, co się dzieje i która jest godzina?
No już jest trzecia, mam czterdzieści siedem procent.
No w sumie dobra. Jakby, na, jakby tak było, to powinno nam się udać. Tylko widzę, że ta chica u ciebie tam dalej stoi, to...
No a Freddy jest dobrze na razie.
Ej, co ten Foxy? On się chowa tylko. Jeszcze bardziej.
Okej, jest tutaj Chica już.
To fajnie, że tak z nim jest.
Chica.
Czy już to jakiś czas tego nie było. Tej gry.
Okej, sprawdzę teraz na...
No, u mnie Bonnie przyszedł. Niestety.
Zaś!
No nie. Idź sobie, proszę cię, idź sobie. No Bonnie, ja cię proszę.
Koniec.
Jak to?
No bo tu...
Czemu?
No bo mamy trzydzieści, ileś, trzydzieści dwa procent jest trzecia. trzydzieści procent.
Gdzie jest Bonnie?
No to oczywiście.
Poszedł! Jest tam.
O, Chica dalej tutaj jest.
Ja cię, co jest z nim? No nie, a z tym Foxym było tak dobrze już. Patrzysz w ogóle ty na tego Freddy'ego?
No ciągle, dlatego on się nie rusza właśnie.
No nie! Przegramy to teraz przez to. Dobra, jest czwarta, no ale... To by musieli sobie stąd pójść. Poszedł! Widziałem to chociaż. Ja teraz chyba... Nie to, nie ta kamera. Dobra, ja nie patrzę teraz.
Poszło, poszło.
Ja nie patrzę teraz w ogóle na kamery na, przez jakiś czas. Bo widzę, że ten Foxy tam na razie się nie zamierza ruszać, to...
Jest! Poszła! Poszła Chica.
Nie uży... No dobra, w sumie ty musisz używać na Freddy'ego, bo potem to ja nie wiem, czy to... Ten...
Ja czasami właśnie będę używać, tak raz do razu. Ty też chyba.
Jak będzie dziesięć procent, to ja wtedy dopiero użyję. Jest dziesięć. Co ten Foxy, ej? On tu nam nic nie zrobi? Miejmy nadzieję. No ale jak jest dziewięć procent niby?
No bo jak wchodzimy na kamery, to jeden procent się marnuje.
No i Bonnie, no i to jest już koniec. Dobra, ja nawet nie patrzę na tego Foxy'ego.
Tam w sumie i tak też się nie opłaca patrzeć na Freddy'ego. Tam otwórz już mu drzwi, bo i tak to już jest nie ten.
Ale on tu jest! On nas zabije wtedy.
Mamy dwa procent! Albo jeszcze ja uciekam.
Dobra.
Ja uciekam.
Dobra, ja też. Jeden raz tak spróbujmy chociaż. Jak tu mi przebiegł ktoś?
O!
Nie wiem! O! Co jest?
Nie! Jak tutaj kto?
Foxy! Foxy! Foxy!
Fox to był? To był...
No, mnie... Mnie Foxy zabił.
Mnie Bonnie!
Ja, ja tego, ja tego Bonniego tak uniknąłem przecież.
Ale no.
Jakby to był to i, to i Bonnie, to by tam sobie kark złamał, bo by tak skoczył.
Jakie to i Bonnie?
<laughs> No jakby to był to i Bonnie, to jakby skoczył, to by
W sumie to tak.
było już po nim. <laughs> Bo mu tak, tak go minąłem, że nie wiem.
Ale tutaj nie ma Toy Bonniego.
Wiem, no ale gdyby to był, to by było inaczej. Ale dobra, może, no nie wiem jak to zrobić, ale nie używajmy najpierw tych kamer, czy co?
Bo to jest w ogóle jeszcze jakaś ten. To jest czwarta teraz dopiero.
Dobrze! Dobrze, Bonnie, jest.
Jak coś, to ja nie patrzę na razie już na tego.
Foxy! Tu jest! Jak on tu jest, to mam mu nie zamykać?
Coś ty zrobił?
No mówię, że mam mu nie zamykać, jak on jest pod nami.
No to nie wiem, co się dzieje zaś. No bo ty tam pewnie wyszłeś.
Nie! Nie wyszłem teraz.
Nie? To ja nie wiem, jakoś jak ona była pode mną, to nie ten. To nic się nie działo.
No to co to jest? Przecież. Mogę ci to nawet pokazać.
To może patrz.
Nie wyszłem tam w ogóle.
To może patrz się.
No nie, no to jest bez sensu.
Następny.
Według mnie już się tego akurat nie da zrobić.
Nonsense.
Tego poziomu się nie da zrobić.
Według mnie tak. Ja tak samo wcześniej miałem.
Przecież to były na milimetry.
Ale z Chicą tak samo miałem jak ty.
No i teraz pytanie, nie ma go tu? Proszę. Szybciej. Ja bym Foxy'ego jeszcze szybko sprawdził. Dobra, Foxy nic tu nie robi.
No to dobrze chyba.
No. Tylko żeby nagle się nie odpalił o piątej.
No.
Bo naprawdę nie chciałbym, żeby tak było.
Okej, idzie tu.
Robię cztery i patrzę na Freddy'ego.
On poszedł tu, na kamerę numer y, tą zabawę.
Raz, dwa, trzy, cztery. I patrzę. Raz, raz, dwa, trzy, cztery.
Czy on jest tu? Powiedz, że go nie ma nigdzie. Dobrze, nie ma.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Piąta, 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 piąta. Foxy się ruszy. Foxy, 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 Foxy. To było tak, to było tak zrobione, że Foxy już tu ma przyjść.
Jak Foxy.
Ja teraz muszę patrzeć na Foxy'ego.
To nie patrz się tak ciągle.
Ja się boję. Okej, nie ma go tu.
Bo ja się bardziej muszę patrzeć na tego Freddy'ego.
Ja nie też muszę na tego Foxy'ego.
Proszę. Co się, się dzieje?
Proszę, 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 proszę.
Patrzę, patrzę, patrzę.
Proszę.
Patrzę. Patrzę, patrzę, patrzę.
Nie!
O nie! Nie wychodź, nie wychodź!
Foxy tu idzie! Znaczy Bonnie! Jest! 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 Udało się!
Ja!
Jest!
Nie!
Jest! Udało się!
Ja tam już widziałam tego Foxy'ego jakiegoś!
Ja widzę... Tu Bonnie był dosłownie, tu już był! Tu! Tu był Bonnie!
Ale kto tutaj biegł tak szybko? Bo on tak, ktoś tutaj tak biegł.
Nie wiem, ale... No to to był Bonnie i, a, i możliwe, że Foxy też.
Jo.
To był taki idealny timing. Prze... Co tu Freddy idzie?
Gdzie on idzie? A.
Ale to był taki idealny timing przecież. Z tą szóstą. A jest!
Udało się!
W końcu! Ja cię w końcu! Jest!
Koniec.
Dobra robota, sportowiec.
Dobra robota.
Nie wiem. Zobaczymy się w przyszłym tygodniu.
Aha.
No i dostał...
W przyszłym tygodniu.
I dostał czek na pieniądze czy coś tam. Jest, jest, jest!
Dziś dostaliśmy sto dwadzieścia dolarów.
No tak. Ja cię udało się.
No to okej, no to to by było tyle z tego odcinka. No to pa, pa!
Tak, to było tyle z tego odcinka. To cześć!